No i trzeba rozpławiać silnik. No i witam w kolejnym odcinku. Mam smutną wiadomość. No bo ogólnie były pierwsze testy WS-ki. To właśnie zakładałem nowy cylinder. I dzisiaj ją odpaliłem. Zresztą zaraz ją też odpalę, pokażę. No i niestety dalej nie ma mocy. A się okazało ogólnie, jak zdjąłem cylinder, nawet to nie mówiłem, jak zakładałem cylinder, że ona tak ma luz na korbie teraz. Bo to ogólnie był wał, chciałem tak po taniości to pójść, mam drugi dobry, a szkoda mi to było zakładać i założyłem taki drugi. On jak go zakładałem, to ogólnie luz na korbie nie miał. Teraz założyłem go, tam praktycznie nic nie przejeździł, a luz jest taki, że aż korba tucze. I właśnie ona z początku lepiej odpalała z pierwszego tam właśnie na tym samym cylindrze, a później coraz gorzej i już właśnie pod koniec, jak już przez zmianę na ten cylinder, to już w ogóle tak odpalała z piątego kopa różnie, czasami w ogóle tylko spychu. I teraz jest tak samo. I wkręcasz jak do połowy i po wyżeniu jak się odpuszcza agresywnie gaz, to nawet coś słychać stuknięcie ogólnie, to chyba tłokło głowica. Więc trzeba go będzie niestety rozpławić ponownie i zmienić wał. Chciałem pójść po taniości, a wyszło jak zwykle oczywiście. W sensie zademonstruję, pokażę, jak to chodzi. Już widzieliście w sumie, no ale pokażę jeszcze raz. Zimno jest ogólnie teraz. Się była wcześniej odpalana, ale już ostygła. Już 3 godzinki minęło. Więc odpalę. Teraz pokażę, że nie odpala już niestety pierwszego. No bo ten luz się nawala. Nie było normalnie luzu, a on teraz nagle się taki luz zrobił, że ogromny. Po prostu to w ogóle ten wał, ogólnie to ten cylinder, co był wcześniej, to w krzakach było, ten cały silnik był w krzakach w WSC. I to wszystko tam, wiecie, zardzewiałe było. I też może trochę i przez to. Teraz spróbujemy odpalić. No właśnie tak się dzieje. No, takie właśnie coś. O. A znaczy ciężko właśnie wkręcić, ale jak się wkręci, to nawet tylko to chodzi, ale moc nie ma.
No i właśnie. Teraz nawet nie ma za bardzo siły się wkręcać nawet. Się na tą chwilę się tam pomęczy, ją tak się zaraz odpali, to ona się tam wkręci, to się rozgrzeje. No ale tak jak widać. No niestety, bo to teraz jest luz ta korba, to się wszystko, zapłon się straja, wszystko jest nie ten i to wiadomo, jak to wygląda. Każdy wie, o co chodzi. Jeśli siedzi w tym temacie. No już część to mówiłem, więc na dniach będziemy wyjmować z ramy i go robić, żeby to jeździło, bo fajnie było się tym przejechać. Bo sprzęt jest nie byle jaki. W ogóle silnik był już rozkładany, właśnie robiłem takie właśnie po całości. Bo to będzie cały w ogóle odcinek, to jest taki WSK Cross, to tak się nazywa fajnie. I tu będzie cały projekcik, tu robiłem od ramy po cały taki właśnie motorek fajny. I coś ten, no więc będzie. No więc na razie jeszcze właśnie to nie jeździ, dlatego jeszcze nie ma odcinka, ale jak już będzie jeździć, to odcinek wpadnie. Jeszcze naprzód taka kostka wleci jak z tyłu. Takie coś w tym stylu, może szersze nawet. Trzeba trochę poszlifować. No i będzie luks. Więc na razie to tyle. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.